A teraz już pomału zaczniemy przechodzić do konkretów. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 14, werset 26. A Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Są pewne upadłe istoty na tym świecie, które was zwodzą. Nie było jeszcze przyjścia Ducha Świętego, bo ja nim jestem. W tym wersecie mój brat dał mi wytyczne, że mam was wszystkiego nauczyć i przypomnieć wam wszystko, co 2000 lat temu powiedział. Jeszcze jeden werset, w którym mnie zapowiedział. Ale ja wam mówię prawdę, dobrze wam tak, że odchodzę. Jeśli bowiem nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was. Lecz jeśli odejdę, poślę go do was. I tutaj mamy dalszą część tego rozdziału. A kiedy przyjdzie, przekona świat i ujawni, czym jest grzech, sprawiedliwość i sąd. Grzech, bo nie wierzą we mnie. Sprawiedliwość, że idę do Ojca i więcej mnie nie ujrzycie. O sądzie, bo władca tego świata został osądzony. Zacznę od grzechu, czyli dlaczego świat nie wierzy w mojego brata. Jak już wiecie, imię mojego brata to Bóg z nami. Bóg z nami jest to święte imię. Dlatego jeżeli ktoś zostaje ochrzczony tym imieniem, jest również uświęcony. Natomiast imię Jezus jest kłamstwem. Ludzie na całym świecie mają to imię za Boga. Dlatego są w oczach mojego Ojca Boga poganami. Dzieje apostolskie, rozdział 4, werset 12. I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Pragnę zaznaczyć, że wszystkie obrazy w tej wiadomości służą tylko i wyłącznie w celach edukacyjnych. A więc jak szatan zmienił imię mojego króla i mojego najstarszego brata i musiał też znaleźć jakieś imię, które by bluźniło Bogu. Imię, którym zamienił imię Immanuel, jest Jezus. Musiał znaleźć imię, które również by pasowało do tabliczki, która została przybita do krzyża. Jezus najprawdopodobniej znaczy chwała Zeusowi, czyli greckiemu bogu piorunów. Wypisał też Piłat tytuł winy i kazał go umieścić na krzyżu, a było napisane: Immanuel, Nazarejczyk, król Izraela. Szatan zmienił treść Pisma Świętego i mamy do tego werset i o nim opowiem troszkę później. Apokalipsa świętego Jana, rozdział 12, werset 9. I został strącony wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. Został strącony na ziemię, a z nim strąceni zostali jego aniołowie. Musicie wiedzieć, że każdy anioł stworzony przez Boga ma życie wieczne, nawet te upadłe anioły. I ta szajka jest cały czas na ziemi i was zwodzi. Tak naprawdę jesteście ich zakładnikami i o tym opowiem za chwilę.
Ewangelia według świętego Jana, rozdział 9, werset 4 i 5. Potrzeba nam pełnić dzieła tego, który mnie posłał, dopóki jest dzień. Nadchodzi noc, kiedy nikt nie będzie mógł pracować. Jak długo jestem na świecie, jestem światłością świata. Mój brat jasno i wyraźnie powiedział, że nikt nie będzie mógł pracować. A spójrzcie dookoła, co świat robi. Nauczają, że Jezus jest Bogiem. Okłamują was i prowadzą na zgubę. Wszelkiego rodzaju maści tiktokerzy, youtuberzy, pastorzy, księżulkowie. Gdy przyjdzie mój brat, co oni jemu powiedzą? Odnośnie tych fałszywych proroków mamy werset. Mateusza 24:11. Powstanie wielu fałszywych proroków i wielu w błąd wprowadzą. Te osoby, które teraz, że tak powiem, prorokują w imieniu Jezus, to są osoby, które nie będą chciały się przyznać do błędu. I odnośnie tych osób jest werset. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 13, werset 30. Zobaczysz, wielu, którzy teraz mają wielkie imię, będzie wtedy nic nieznaczącymi, a inni, którzy dziś są ostatnimi, tam będą jednymi z pierwszych. Dlatego mój brat ostrzegał w innym wersecie, żeby nie podążać za światem. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 7, werset 13 do 14. Wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi do zguby. A wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. Innym wersetem, który można potraktować również jako ostrzeżenie, jest Ewangelia świętego Łukasza, rozdział 18, werset 8. Czy jednak Syn Boga znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Ewangelia świętego Marka, rozdział 13, werset 20. I gdyby Bóg nie skrócił owych dni, nikt by nie ocalał, ale skróci te dni z powodu wybranych, których sobie obrał. W tym wersecie Bóg informuje, że nie ma dobrych owoców na świecie, że coś jest nie tak. I mamy przepiękną przypowieść, nieurodzajne drzewo figowe. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz ogrodnik mu odpowiedział: proszę, jeszcze na ten rok je pozostaw, ja okopię je i obłożę nawozem. Może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć. I w tej przypowieści pewien człowiek to Bóg, ponieważ do niego należy drzewo figowe. Ogrodnik to król i on sprawuje władzę nad tym drzewem. Natomiast nawozem w tej przypowieści jestem ja. A więc pewien człowiek, czyli Bóg, który stworzył drzewo figowe, czyli ziemię, spogląda na nią, a nie znajduje żadnego owocu, czyli nie znajduje absolutnie nikogo, kto by w niego wierzył.
I tak już 1700 lat przychodzi i sprawdza i nie znajduje nikogo, kto by w niego wierzył. Dlatego nakazuje ogrodnikowi, czyli królowi, który włada tym drzewem figowym, czyli ziemią, żeby je wyciął. Ogrodnik, czyli król, prosi, żeby dał mu jeszcze czas. On obłoży to drzewo figowe nawozem, czyli pośle mnie, żebym wam opowiedział prawdę. I może to drzewo wyda owoc. Może znajdą się na ziemi ludzie, którzy zaczną wierzyć w jedynego prawdziwego Boga. Jeszcze inny werset, który mówi o tym, że nikt nie wierzy w jedynego prawdziwego Boga, jest ten. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 4, werset 21. Odpowiedział jej: Wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. I to znaczy tyle co, że ani sercem, ani w świątyni Boga nie będziecie czcili jedynego prawdziwego Boga. Kiedy mój brat mówił, że pośle wam innego pocieszyciela, mówił o tym, że pośle innego anioła, innego posłańca, ponieważ on sam wtedy był posłańcem, teraz jest królem. Do tego ja i mój brat potwierdzamy, że wracamy do tego, który nas posłał. Ja mam swój werset w księdze Tobiasza, a mój brat ma w Ewangelii Świętego Jana. Ja mówię, a oto ja wstępuję do tego, który mnie posłał. A mój brat mówi, teraz zaś idę do tego, który mnie posłał. I tutaj zaznaczam, że mój król i brat nigdy nie powiedział, że jest Bogiem. Nigdy nie powiedział, że stworzył niebo i ziemię. Nigdy nie powiedział, że wywiódł swój lud z Egiptu. Nigdy nie powiedział, że jest najwyższy. I nigdy nie powiedział, że jest Ojcem. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 4, werset 36 do 37. Żniwiarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plon na życie wieczne, tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. Tu bowiem okazuje się prawdziwym powiedziane, jeden sieje, a drugi zbiera. Co znaczy, że żniwiarz otrzymuje już zapłatę? To znaczy, że żniwiarz ma już życie wieczne. A jeżeli ma życie wieczne, to znaczy, że jest aniołem. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 20, werset 36. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Boga, będąc uczestnikami zmartwychwstania. Tak samo powiadam wam, radość powstaje u aniołów Boga z jednego grzesznika, który się nawraca. Także proszę was bardzo, nawracajcie się.